Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich kibiców. No dzisiaj się nie udało, jak widzicie, no ale niestety moim zdaniem mamy troszeczkę za słabych napastników.
To się uda następnym razem.
No nasi napastnicy, właściwie jeden, który nas zawodzi chyba od samego początku, Andrzej Danielak.
No tak.
Nie może się chłopak otworzyć, no nie wiem, może trzeba jakiś wosk nad nim wylać, to może wtedy się otworzy, ja już mu to mówiłem tydzień temu.
Szelest.
I dzisiaj myślałem, że nawet strzeli tą bramkę, bo z głowy bardzo fajnie uderzył, ale niestety nie jest mu po prostu chyba tutaj <laughs> za dobrze w tym Kraśniku i niestety tych bramek nie strzela.
A może korupcję robi?
Co do pozostałych zawodników, to też, no mówię, ta siła ofensywna nasza jest na tyle troszeczkę za słaba, no bo można nie pomówić, że aż na tyle słaba, ale jest słaba. No niestety tych bramek strzelamy bardzo mało, co jak Państwo wiecie, w tamtej rundzie strzelaliśmy ich dużo więcej. Przez ostatnią czwartą ligę było tych bramek naprawdę fajnie i to wszystko się dobrze układało. No sam Daniel Szewc, który strzelił bramek 15, z tego co pamiętam, tak trenerze? Także że no to wyglądało całkiem inaczej. No dzisiaj niestety wszyscy chcemy, żeby strzelać, chcemy wygrywać, każdy wiadomo jaki ma ten swój potencjał, ale niestety się nie udaje. Ja liczę na to, że jeszcze jest kilka meczy i ci zawodnicy się naprawdę odtworzą i zaczniemy wreszcie może strzelać. Jakiegoś luzu im na pewno potrzeba. Jeśli chodzi o to, że ja stałem dzisiaj na bramie, to tak jak wszystkim kibicom obiecałem, że będę pilnował i tej bramy, żeby uszczelniał, żeby nie wchodzili niepożądani nasi kibice za darmo, a żeby było jak najwięcej ludzi, którzy będą wpłacać te pieniądze za bilety i żeby tych pieniążków było jak najwięcej.
Uszczelka.
No i tak mogę Państwu powiedzieć, że dzisiaj padł następny rekord Stali Kraśnik, jest to ponad 2400 zł za same bilety, także jest to bardzo dużo, bardzo dużo kibiców, samych biletów sprzedanych jest 500 na dzisiejszym meczu, także też widać, że jeżeli 500 mamy sprzedanych, a około 100 czy 200 osób wchodzi na wkładki czy na karnaty, no to znaczy, że jest dobrze i idzie to w górę.
O! Brawo! 2000.
W przyszłym tygodniu, w następnym meczu zaskoczę Państwa znowu, będę otwierał dwie trybuny. Rozmawiałem dzisiaj z panem Sachajką, Stanisławem, przedstawicielem Lubelskiego Związku, który zaproponował nam taką ofertę, żebyśmy środek jednej i drugiej trybuny otworzyli dla kibiców, a boki odgrodzili, żeby mogli wszyscy kibice siedzieć na trybunie jednej, jak i drugiej. Tylko że będzie wejście dookoła po koronie, także nie będzie można wejść tutaj na trybunę lewą przez przejście, gdzie przechodzą zawodnicy, tylko dookoła.
Dobrze, nie?
Chciałoby się powiedzieć nareszcie, bo to robimy mecze, proszę Państwa, dla kibiców, tylko dla nich i każde wpłaty to wspieranie klubu FKS Stal Kraśnik.
Panie trenerze, jedno pytanie. Czego tak Tomasz Ryczek krótko grał?
Tomek Ryczek nie był przygotowany na 100% do meczu, chłopaki, także Ja przed meczem każdym pytam się, czy wszyscy przygotowani. On powiedział, że na 100% nie jest przygotowany. W razie czego to mówię, że jeżeli trzeba będzie, to w końcu wyjdzie. I dlatego zaryzykowałem na jego w sumie, jego decyzja była, żeby wejść, bo chciałem, żeby wszedł. Powiedział, że wejdzie, no i końcówka.
Szkoda, bo wielkie wzmocnienie na pewno Tomasz.
No na pewno, ja bym chciał, oczywiście, to po pierwsze młodzieżowiec i chłopak ograny. Na pewno Łukasz w środku dzisiaj też tak, no brakowało nam dzisiaj takiego w środku, że rozegranie. Bardziej mnie interesowały boki, bokami przede wszystkim nie szło. Nawet Tomek był 10 minut na boisku i naprawdę tam parę wrzutek wykonał. Także na pewno zagrożenie, ale nie był w pełni zdrowy. Filip też nie był w pełni zdrowy, ale wczoraj jeszcze nie był do gry, ale dzisiaj powiedział, że wyjdzie, spróbuje w pierwszym, dlatego wyszedł, zagrał jego.
No i wyszło mu pierwsza połowa.
Panie trenerze, no za bramkę bym obwiniał jednak bramkarza Kurzęta.
Nieźle.
Co pan na to?
Był rykoszet, chłopaki, był zasłonięty, był rykoszet. W sumie trudno, tak można powiedzieć, że na 100% jego bramka.
Ale tu nie chodzi mi o rykoszet.
Jeżeli by nie ruszyła, to ja bym powiedział, że tak. Ale tam był rykoszet i trochę zmyliło go i ciężko mi powiedzieć. Na pewno będę oglądał jeszcze przez wideo i wtedy mógłbym więcej coś powiedzieć.
Nowak stał przed bramką.
Trenerze, to nie rykoszet, mi nie chodzi o rykoszet, tylko chodzi o wybicie piłki.
A, wybicie, że z tego poszedł rzut wolny.
Tak, tak.
Na pewno, oczywiście zgadzam się.
To na 20 metr wybicie piłki, z tego rzut wolny.
Zgadzam się, wybicie było za słabe, gość ze środka przyjął piłkę, poszedł z tego rzut wolny wykonał.
Tak.
Tak, oczywiście.
Przecież można na aut wybić, a on wybija 4 razy na środek boiska, gdzie jest przejęcie i są kąty. I z tego straciliśmy bramkę.
Z tym zgadzam się. Zgadzam się z tym oczywiście.
No tak, dobrze Kąszczyk mówi. Nawet wybija bardzo płasko piłkę.
Co do, ja myślałem, że myślicie o uderzeniu bezpośrednio.
Nie, nie, nie chodzi mi o rzut wolny, tylko chodzi mi o samo wybicie bramkarza.
No na pewno wybicie nie za słabe i gość ze środka sam chodzi w linię w obronę i dlatego wyniknął temu smród. To trzeba wybijać, zgadzam się.
Dziękuję.
Zanim zadamy, bo jest pytanie do prezesa Stali, zanim zadam te pytanie, tu będą uwagi do dyrekcji, proszę Państwa, miejskich obiektów sportu i rekreacji. No niestety niektóre siedziska bardzo zanieczyszczone i tu jest pytanie, no może nie będzie to akurat do prezesa Stali, ale tu pan jest, który odczuł to na własnej ubraniu.
Jestem członkiem tego klubu, składki cały czas odprowadzam, akurat pracuję w fabryce Łożyskocznej 36 lat. Ale w tej chwili, co dzisiaj byłem na meczu, za tę zadymę, oczywiście sędzia co nie przerwał meczu, nie wiem, co to za kibic, bo ja chodzę od początku na Stal.
Weź coś powiedz, to przyjęła, przyjęła.
Ale to mi się nie podoba. Od czego są służby porządkowe, że do tego powstało, że jakiś tam jakiś wybuch, petardy, czy tam coś. Nawet pseudokibice stary, jak puszczają petardy, to mi się też nie podoba. Bo na tym rzecz nie polega. A to, co na siedziskach zastałem, no tak bym wrócił do domu, to mnie żona znowu wygoniła, powiedziała, gdzieś ty był.
Szara marynarka, siedzenia są zaniedbane. Ja nie wiem, kto odpowiada.
Powiem panu tak, jeśli chodzi o kibiców i tą petardę dwukrotnie rzuconą, to z tego co ja wiem, było to rzucone ze strony kibiców Avii Świdnik, było kilka osób z Avii Świdnik.
Od czego jest ochrona?
Tutaj rozmawiałem z obserwatorem, panem Sachajką, który to jednoznacznie nam mówił, że to będzie opisane, ale myślę, że tutaj z monitoringu będziemy coś widzieli, może tą osobę, która to rzuciła, to wyłapiemy, będzie powiadomiona w tym momencie policja.
A Świdnik był, widzisz?
Jeśli chodzi o te siedzenia na naszych trybunach, niestety te krzesełka się, jak Państwo widzicie, utleniają. To nie jest wina może nawet dyrektora Mosiru, tylko po prostu taki produkt. No, na wszystkich obiektach sportowych one po jakimś czasie blakną, ten plastik blaknie i one po prostu brudzą. Ja sam na to jestem też uczulony i zawsze, jeżeli jestem na czarno ubrany, to staram się nawet na nie nie siadać, no bo wiadomo, że się człowiek ubrudzi, ale to jest nagminne i to są na wszystkich.
Dlatego pan przy bramie dzisiaj stoi.
No dlatego dzisiaj stałem przy bramie, żeby wszystkich przypilnować i żeby nie było osób, które no, znów chcą wejść za darmo. I tak jak nawet dzisiaj mogę Państwu powiedzieć, że udało się znów kilka osób wyłapać i poprosić je o zakup biletu. I dlatego mamy coraz większą, można powiedzieć, większą kasę mamy z biletu. No, tak to wygląda.
No cieszę się, że trzeba się cieszyć z frekwencji kibiców.
Tak, jeśli chodzi o kibiców, bardzo się cieszę, ale to dzięki drużynie kibice przychodzą, nie dzięki mnie. Ja tylko pomagam w tym, aby uszczelnić tą bramę i więcej tych pieniążków nam zostało później na wynagrodzenia dla naszych zawodników. No, jak Państwo wiecie, jakieś tam zawsze problemy są w tej Stali Kraśnik, a końcówkę roku to już jest tradycja, że gdzieś mamy jakieś problemy. Na dzień dzisiejszy załagodziliśmy troszeczkę temat i myślę, że najbliższy miesiąc będziemy mieli spokojny i będziemy czekali i na zwycięstwa naszych zawodników. Ja bym sobie życzył, żebyśmy po prostu zajęli do 7. miejsca, no to to jest to, co chciałbym. No już tutaj ja nie wymagam od moich zawodników, żeby byli na pierwszym czy na drugim miejscu, bo to już było za chocho i może by im się nawet w głowach troszeczkę poprzewracało, a nam wszystkim na pewno już się przewraca, bo ta drużyna grać zaczyna dość pozytywnie, tak jak mówię, aczkolwiek zawodzą, no mówię, napastnicy zawodzą, ale myślę, że wreszcie ktoś się musi otworzyć.
Cześć, bierz głos.
Jest jeszcze kilka meczy i musimy ciągle pracować nad skutecznością, a jeszcze przed nami jest wiadomo runda wiosenna, także na razie cieszymy się z tego, co jest. Dziękuję Państwu za przybycie.
Ale zanim nastąpi runda wiosenna, przed drużyną dwa wyjazdy w Przemyślu, w Nowej Sarzynie, a my spotkamy się 16 października w meczu z Tomasowiem. Tu jest jeszcze pytanie.
Nie, to może ja tak, ponieważ byłem w Boguchwale na meczu i ponieważ Boguchwała chyba finansowo dobrze stoi, bo przed meczem nawet prezes też był i widzieliśmy, jak ładnie tam Wycierali te krzesełka. No ale u nas nie ma, no tak jak mówi prezes, to nie jest na stadion przede wszystkim właśnie.
To nie jest nasz stadion.
I nie możemy, tak, zgadza się oczywiście, no, ale to nie stadion, a tam
Dlatego ja nie mam nic, tylko powiedziałem, co jest, nie?
Postaramy się to poprawić, może sam zacznę wycierać i może będzie lepiej.
faktycznie to prezes uszczelnił bramę, to
To i wytrze siedzenia.
My wytrzemy.
Wszystko sam prezes nie zrobi. Przypominam przecież, że frekwencja to oczywiście i wyniki drużyny. Jeżeli nie ma pytań odnośnie meczu Stal Avia, to dziękuję.
Ja jeszcze chciałbym, jeśli można...
A ja chciałem zaznaczyć, że wyniki
Jeszcze jedno.
Ja najpierw chciałbym podziękować...
drużyny to są od 30 lat najlepsze w tej chwili.
Co jest najlepsze?
Miejsce w tabeli od 30 lat. Można popatrzeć sobie, jest najlepsze.
Najlepsze to wyniki.
Cieszę się, że jest to za mojej kadencji.
A jeszcze jedno słowo.
Ale runda jeszcze trwa, proszę Państwa. To dopiero 8 kolejek spotkań.
Prezesie, trzeba uszczelnić bramkę, postawić dwóch cywili,
Ale to nie trzeba nikogo ustawiać, naprawdę. Ja wystarczy, że stanę i wszystko jest już ustawione.
bo są tacy, którzy specjalnie to robią.
Naprawdę cieszę się z tego, że tak dużo kibiców przychodzi, że wszyscy kupują bilety. Tak jak dzisiaj widziałem, bardzo dużo osób kupywało te bilety po 7 zł, także no, możemy się z tego cieszyć.
Ale zasługi dla trenera Anatola też.
Chciałbym pogratulować
No.
zasługi dla wszystkich. Trener wiadomo, że jest tą głową, która kieruje całą drużyną.
No nie będzie spał, <laughs> będzie martwił.
Ja bym chciał podziękować naszej drugiej drużynie. Tutaj jest kilku przedstawicieli z drugiej drużyny. Zawodnicy, którzy no, dzisiaj niestety zremisowali na trudnym terenie w Trzydniku. Byłem na pierwszej połowie, widziałem, jak to wygląda. Chłopcy podnieśli się z 0-1 na 2-1. W końcówce oczywiście po błędzie prawdopodobnie bramkarza na 2-2. No ale cieszymy się z tego, że nie ma straty dość dużej, tylko jeden nowy punkt i myślę, że ta drużyna będzie miała cały czas aspiracje do tego, aby awansować do Ligi Okręgowej. Będę się z tego bardzo cieszył i będę ich wspierał na pewno finansowo.
Brawo. Kończąc temat A-klasy, w sobotę o 11 Stal Druga Kraśnik zagra z LKS Potok Wielki. Jeżeli nie ma pytań odnośnie trzecioligowego meczu Stal Avia. Dziękuję i jeszcze przypomnę, że to są puchary Oldboyów Stali Kraśnik.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Ten ogromny, duży to w Nowej Sarzynie 60-lecie klubu, pierwsze miejsce i dzisiaj na stadionie Tęczy zdobyty w memoriale Tadeusza Stępniewskiego pierwsze miejsce Oldboyów Kraśnik. Dla nich też wielkie brawa. Dziękuję Państwu, dziękuję właścicielom kawiarni VIP. Dobranoc.